Siema, siema. Z tej strony Snocker. Zapraszam na kolejny odcinek Luźnego Huncika z ziomeczkiem. Dobra.
Ale że on nie znika, nie? I że potem go jakby masz, a nie musisz brać od nowa.
A.
Bo on tak jest, że on się spala.
Są.
Są, no. Ja biegałem tam. Nie został ode mnie, ale padł ten jeden?
Krwawi, krwawi.
Nie. Dostał, dostał.
Ale jest drugi.
On gdzieś tam biega. Ale padł jeden, padł. On wbiegł do nory. Ta, on jest w norze. Jest w norze, a ten tutaj padł jego ziomeczek, więc będzie w norze tutaj. Nie biegaj za nim. Go trzeba, oj, uwaga.
Co on miał?
On tam jest, więc uważaj. On tam jest, będzie wchodził do góry, do domku. Coś ma?
Rivala ma zwykłego. Chuj ci w dupę.
Ten tu, ten się kampi, nie? Więc uważaj.
Tam.
Gdzie jest? A tam stamtąd strzelają, nie?
Tam są.
Trzeba uważać, żeby nie podniósł tego.
Tak.
Kromatą tego swojego ziomeczka. Ale dobrze, trafiłem go przez ten.
Ja go też trafiłem, ale...
Przestrzeliłem dwa razy go trafiłem. Wiem. Oj, oj, ja dostałem od kogoś. Z łuku. O Jezu, no. O, gdzieś skampiony jest śmieć jebany. Uważaj, bo tam ja się jeszcze zablokowałem, no.
Kurwa.
Ja, jak on strzela z tego łuku? Tu jest gdzieś. No.
Nie mam pojęcia, skąd mnie zabił.
Ej, nie, ale to wiesz co, to był jakiś kurwa, ja go oglądam, nie? To był jakiś... Aha, tu był, nie? To centralnie się na niego wystawiliśmy.
No, no zdarza się.
No. Był tu skampiony, no kurwa, no od razu kamper z łukiem.
Tu ćwiczyć, hunciku.
No.
Tak, gdzie, aha, to jest gospodarstwo.
Masakra.
Tu będą.
Gospodarstwo i noc jest, ja pierdolę.
Jest, jest.
Tak dawno, ej, są, są, są.
Kurwa, no jak ja go nie trafiłem?
Dostał w łeb jeden. Dostał. Dostał, drugi tam jest.
Ale spróbowałem, ja pierniczę, nie umiem strzelać.
Patrz, żeby nie podnieść ziomeczka.
Dobra, leży.
O, nice, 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 bo on ode mnie dostał. Dobra. Że kurde, ja znowu tego szabry. O dobra, oni mają maratony. No i stamtąd jeszcze mogą być, nie? Trzeba uważać. Ten coś miał dobrego? Lamata miał, ale ja nie biorę. A tam ktoś strzela. No i bardzo dobrze, bo ja dostał. Drugi ubity, no.
Ja też głowę trafiłem. A z trzy strzały nie trafiłem.
I dobrze, mamy zajęte to. Tam gdzieś są te typiarze.
Ja nie wiedziałem, że tu może być noc, ale... Na starciu.
No właśnie, coś musieli zmienić. Oj, tam biegają od tyłu.
O. Kurde, nie mogę podskoczyć.
Leży!
Nice, nice, nice. Trzeba tam wyskoczyć. O, oni przebiegli z ten. O, jest, jest, jest. Podbij mi celownik, czekaj.
Ha!
Nice, nice. Ty go trafiłeś z tego, a ja go dobiłem.
A ty chyba go dobiłeś.
Dobra, to lutujemy następny. A gdzie ten pierwszy leży? Bo on jego też obiłem i tego dorwałeś.
Yeah. Ja mu chyba głowę wywaliłem. On leżał gdzieś tu, czekaj. Tu gdzieś przy tym.
A ten co zlutowałeś teraz, gdzie on jest?
A czekaj, ja mam...
Tu jest, nie? Nie.
A nie, nie mam światła, kurwa. No gdzieś leży tu w krzakach na...
No, a gdzie jest ten, którego, bo ty przed chwilą go lutowałeś. Tu jest, tu jest.
Czekaj, jak tu...
Jest jeden z tym. <laughs> Franeczek strzeli po prostu sobie ze strzelby mi tylko jeden pasek zdjął. O jest zasięg antidotum dostałem.
I tu gdzieś drugi leży. Trzeba się rozejrzeć.
Tam z tej drugiej strony.
A może to był ten sam, tylko się podniósł. O nie, tu jest, jest.
Nie, nie, nie. Tu jest, bo on był biały.
Jest, mam go, tu. Ta.
O, laskę dynamitu dostałem następną, więc elegancko. Ej, ktoś tutaj ten. Widziałeś?
Dobra. Ale ta noc nie pomaga w zobaczeniu.
Strzelił tym, nie? Mógł stamtąd gdzieś strzelić, więc dobra, albo mógł z daleka w ogóle strzelić. Więc ja biegam znowu do tego domku i się rozglądam. Jak coś miał, masz apteczkę, jakbyś dostał tam.
A, ja mam pełne życie.
Ej, tu jest śmieć. Tu jest typo, za tym. Ej, no nie wierzę, dostał ode mnie, ja dostałem jego w głowę. No, dawaj mu tam.
Dostał?
O, dawaj tam znowu. Ja nie mam małego paska, ja się uleczę. Tylko uważaj, żebyś siebie nie zabił. On już jest na tyłach. Oni już są tu na tyłach, trzeba ich oflankować, ale on dostał ode mnie, kurde. Prawie byś go zabił, tylko on był w trakcie leczenia pewnie. On się tam schował z tyłu w tych domkach. Dobra, ja się wycofuję z tego domu, bo
Ja też.
on tam był, nie?
Chyba ta noc nie pomaga, nie pomaga.
Nie pomaga, ale oni się kampią. Tam był, nie, i on, myślę, że on poszedł tego bliżej, bo tam... O, tam jest. Tam jest śmieć. Kampi się w tym domu.
Tym?
No, nie, w tym, co ja zaznaczyłem, w tym, no. Dostał? Trzeba mu tam rzucić, o właśnie. Dostał?
Nie, bo zwiał.
Rzucaj mu ten. Jest tam z tyłu, ej, tu wychodzi.
Ta jest podpalony. Oj, oj, ja dostaję. Ja cię mam nadzieję, że cię nie podpaliłem, sorry.
Nie, jest git.
O kurde, że on nie zginął, on powinien zostać... O jest, powalili go. Tam strzelają z dachu inni. No tu strzelają chyba.
No nie wiem. O, nie, on mnie zabił.
Stąd strzela. A stamtąd. Dobra, tu mam. Tu jest cieć. Aha, dobra.
Góry.
Kurde, ja się nie mam jak wycofać.
Możesz mi spróbować nekromantą stąd podnieść na przykład.
Tylko ja nie tamtej postaci nie mam.
A. Ładne.
Dobra. On ma drugiego ziomeczka, nie? Nie wierzę.
Nie, nie, nie. Przeładuj się, przeładuj się. On się leczy. Przeładuj sobie strzelbę, dynamit mu rzuć czy coś.
Właśnie, a nie, on podniósł tego ziomeczka.
Podniósł sobie.
O, ja zjebałem. Kurwa. Tylko przez ten jebany ogień. Ja jakbym go trafił z tej strzelby, to by było lepiej.
Ładny strzał.
Okej. Będzie stąd.
Nie masz pocisków.
Okay, faktycznie.
Przeładuj sobie.
No, została tylko ta dwójka.
Nawzajem.
Mam nadzieję przynajmniej. Gdzie jest to ten? Gdzie ich tam masz?
Tam są. Chuj ci w dupę. Mam cię.
Nice.
Nie no. Kurwa!
Uważaj, uważaj. On ma dobrze, on ma tego.
Nie! Ziomeczek! Crow&Kinga. Obydwaj mieli Crow&Kingi. Chodź.
Nie? Już zabieram.
A ja już...
Oficera. O, oficera miał.
To teraz łupimy, bo teraz w końcu masz szabrownika. Dwójka z Crown Kingiem, nie wierzę w to. To co, uciekamy?
Ja już, no, możemy uciec.
Ja bym uciekł. Myślę, że po co kusić los? Dwa Crown Kingi. Nie wierzę w to. A ty ich ze zwykłego Romeo pewnie zabiłeś.
Nie, ja pierwszego z kuszy walnąłem i podniosłem tego Crown Kinga, wyskoczyłem i jeszcze tamtego dojebałem.
I potem mu zrobiłeś... No nie, ja uciekam, ja uciekam.
No, ja już mam 275 dolarów.
Ja mam 170, uciekamy.
Nie, no tu trzeba.
Paniaczki jedne, nie wierzę w to. Grałem z, nie wierzę, z Crown Kinga.
Ale chcesz krótką zagrać, czy długą z Crown Kinga?
Kurde, zagrałem sobie teraz długą z Crown Kingiem. W sumie. Już kasa wleciała z Crown Kingiem, lepiej sobie zagrać długą, bo na krótkiej łatwo zdechnąć.
Też racja, no. No to sobie uppercuta do tego dobiorę, bo co ja będę szczędził.
No właśnie, ja też sobie do tego wezmę coś takiego. FRK to chyba sobie też wezmę.
Ja jeszcze z kulą mam tego Crown Kinga w ogóle. Nie wiem jak ty.
Kulą dostałeś? Ej, to jest rzadki towar.
A, bo on nie ma kuli, co nie?
Bo teraz nie możesz kupić, tylko możesz zdobyć. Na mapie, nie?
Kurna, a ja mam szczęście. Ja sobie tą kulę zostawię, wiesz?
No.
A nie, no to było piękne, kurwa. Dwa ziomeczki od razu zdechły, co nie?
A jak?
Ale to trzeba się wkurwić.
Jakie cwane z Crown Kingami.
No i to ja bym się wkurwił życiowo w tą grę.